Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii boosterowej, tym razem NOCO Genius Boost GB40 i Ford Focus MK2 Lift Focus ST, czyli 2,5 litrowa benzyna turbo. Były mrozy, długo nie był odpalany. Centralny bangla. Otwarty. Nic się nie wzbudza, światła nie świecą, nic. Co to będzie? Czy NOCO da radę? Jestem ciekaw. Opa. No, akumulator był tylko wsadzony jakiś taki na szybko, na sztukę. Jest taki sobie średni bym rzekł. Trochę za mały do tego silnika, no ale odpalał nawet przy minus kilku stopniach, ale dłuższy czas jak był używany, no to wiadomo, może nie chcieć odpalić. Podpinamy plus, podpinamy minus, włączamy booster. Trzeba kliknąć boost. O, jest życie. <clears throat> Alarm działa, central działa. Fajna data. Szkoda, że ona nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Keyless. Do ilu litrów benzyny to ma, przepraszam, działać? No bo tutaj mamy benzynę 2,5 litra i jak widać jest coś kibel. Wyłączmy może wszystko. Jeszcze raz spróbujmy. No to jak to się tak ładnie mówi, kochane dzieci, możecie pocałować misia w...
NOCO GB40 do takiej małej benzyny, no małej w cudzysłowie, do 2,5 litrowej benzyny się nie nadaje. No co ja mam wam mówić? Nie odpala. Zobaczmy, czy mam jakiś inny booster w zanadrzu. W zanadrzu się znalazł inny booster. Typowa, najpodlejsza chińszczyzna marki EAFC. Zawsze mi nazwa tej firmy rozśmiesza. NOCO podziękujemy. NOCO, przypominam, jest 3 razy ponad droższe od EAFC. Przewody. Przewody nie smart. Minus złapany. W ogóle, żeby nie było. Czy on jest naładowany? 100%. Był ładowany wczoraj. Prąd poszedł. Zapłon, sprzęgło, hamulec. No to palimy. Booster za 100 zł kontra booster marki premium za złotych no więcej. No chyba już widzicie, że to jednoznacznie nie ma co kupować takiego NOCO, tylko jakąś chińszczyznę. Dobra, jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to łapa w górę. Mile widziane, jeżeli lubicie takie treści. A nie subskrybujecie jeszcze, to rozważcie subskrypcję tego kanału. Możecie mnie też wesprzeć przez serwis Buycoffee tu, gdzieś tutaj będziecie mieli link. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej! Nie wiem, czy tutaj będzie jeszcze sprawdzanie, ile zużył na rozruch i tak dalej, i tak dalej. Zastanowię się. Jak będzie czas, to może. Dobra, jeszcze mam chwilę, to Zobaczymy, ile EAFC zżarł. Niby 21%. Ciekawe, ile to będzie, jeżeli chodzi o prąd. Wyzerowany jest. Wyzerowany. Zaczyna się ładować. O, 10 W przyjmie. Może 11. Zobaczymy, ile się naładuje. Ile zużył prądu, ile wejdzie. No to EAFC na rozruch Focusa 2,5 litrowej benzyny z wywalonym kompletnie akumulatorem, to było 4 coś volta, zużył 1790 mAh, a weszło 8869 mWh, czyli tak powiem, nie tak mało, nie tak dużo. No cóż, jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to standardowo łapa do góry mile widziana. Jeżeli lubicie takie treści, jeszcze nie subskrybujecie, no to rozważcie subskrypcję tego kanału. Możecie mnie też wesprzeć poprzez serwis Buy Coffee Tu, gdzieś tutaj, gdzieś tu będzie link podany poniżej. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej! A ja dalej kończę tutaj tego STK.